Czemu, Amadeusz, się zaśmiałeś, jak powiedziałem, czy zasługuje Adrian na walkę o pas?
Nie, no moim zdaniem zasługuje, no. <laughs> No tak, no. The champ jest tylko jeden. Adrian.
Wyczuwam ironię.
Here we go again.
Mocna ironia tutaj z twojej strony, Amadeusz, to jest zauważalne.
Panowie, no właśnie, chciałem też poruszyć was...
A Adrian, Adrian milczy. <laughs> Adrian milczy.
Milczenie jest złotem.
Wjechało mu dopiero.
Wy zakopaliście topór wojenny, ale chyba on jest znowu odkopany, co?
No, znaczy ja to zakopałem, no ale z tego co wiem, to on mnie nienawidzi jeszcze bardziej niż mnie nienawidził. Nie wiem, czy to jest pewne, ale tak słyszałem.
Adi, dawaj no.
Adi?
Pogadaj coś, kurwa.
On mi jest obojętny, serio.
Haribo, e, walczysz z Amadeuszem. E,
Jestem, cześć.
Trenujesz? E,
Tak, to prawda, zapierdzielam jak nigdy. Znaczy zapierdzielałem tak tylko do jednej walki, do walki tej z Polakiem, no po nim sobie trochę, trochę mi odjebało.
Do której?
E, Popłynąłem sobie na kilka miesięcy, ale aktualnie no, chcę e, udowodnić wszystkim, że to nie był ani jakiś lucky punch, tylko że stać mnie na to, żeby Boćkowi jeszcze zabrać ten pas. Chyba że będzie miał go jeszcze, chyba że będzie miał go prawdziwy czempion, czyli Adrian. E, no i co, cóż mogę dodać? E, no walczę z debiutantem, mówi, że e, rekord i tak będzie miał lepszy ode mnie. No dobra, ale ja żadnej walki nie przegrałem przed czasem, a gwarantuję ci, że ty będziesz kolejnym memem, jak twój kolega obok.
Dobrze, dziękuję. Już tak obiecałeś się raz i raz się udało.
Adrian.
Ej, Amadi w ogóle y, stworzona część jest tak, <laughs> że z każdym tutaj się napierdalamy.
Ja właśnie nie wiem, na którego się pierwszego rzucić, nie? Dobrze, że jest dużo ochrony z boku. Nie, żartuję, żartuję.
E, Adrian, jak ty, jak ty zachowujesz taki spokój?
No, stary, no co ja mam? Nie znacie go, przecież on zawsze dużo szczeka. Niech się pochwali, gdzie ma łańcuch lepiej. Jak wpierdol dostał tydzień temu.
Oho.
<laughs>
Co jest z łańcuchem?
Gdzie łańcuch?
Jaki wpierdol?
Yy, nie było żadnego wpierdolu, ale była faktycznie awanturka, yy, ale nie wiedziałem, że straciłem ten łańcuch. No, skapnąłem się dopiero następnego dnia pod prysznicem, jak zacząłem się macha- dotykać po klacie.
Byłeś nieprzytomny, leżałeś. <laughs> Bo nieprzytomny leżałeś, kurwa, nie wiedziałeś, co się działo.
Ty jesteś pierdolnięty, człowieku?
Ej, dobra, słuchaj, nie chciałem tego poruszać, ale zaczepiasz mnie cały czas. Wiesz, nie chciałem, serio.
No kiedy? Gdzie cię zaczepiam?
No kurwa, no od początku mówię, mam walkę z, da z tym, z Dawidem, a bierzesz mi, kurwa, tu szpilę cały czas, bijasz, no po chuj.
No ale dawaj, nawijaj, nawijaj. No ale co ja ci tutaj wbiłem? Na razie nic nie mówię, że jesteś prawdziwym mistrzem, powiedziałem.
Cały czas jakieś te...
The, the real champ.
Ale przecież to wszyscy wiemy, że mówi to z ironią, to jest raz, a B z jakimiś memami, po co do mnie podjeżdżasz?
Adrian.
Stary, mam walkę z nim, skup się na walce tutaj z Mateuszem i tyle.
Bo ty, jest, yy, ty jesteś następny.
Dobra, słuchajcie, poczekajcie chwilę, bo poniekąd yy, no wygrałeś walkę z yy, Amadeuszem, no ale jednak no, no wielu uważa, że nie możesz czuć się zwycięzcą.
Ale masz
I
Też się
przejebane teraz.
słuchajcie, ostatnio w wywiadzie z Isamu, Isamu dał propozycję, aby zrobić trzecią walkę, waszą,
takim nie czuję.
I samu?
bez podziału na rundy, bez limitu czasowego, do, do tego, kto pierwszy padnie.
Słuchaj, ja mówiłem zawsze, ja chcę na gołe pięści, dla mnie to nie ma znaczenia i tak to się, i tak się, i tak się skończy to przed czasem w ciągu dwóch pierwszych rund, więc, więc może być no limit, może być no limit.
Nie gołe pięści, normalnie, ale bez limitu. Ale bez podziału na rundy. Co ty na to, Adi?
A przecież rozmawiałem ostatnio z Rusparem, yy, z parą yy, i w ogóle, że w ogóle nie jest zainteresowany taką walką. Nie,
Adrian odwołuje tą walkę.
Trzecia walka, trzecia walka, trzecia walka.
nie, nie są, nie jesteście w ogóle zainteresowani. Słyszałem, że nie jesteście w ogóle zainteresowani. Widzisz, tego?
A gdybyśmy byli?
Słuchaj.
A gdybyśmy byli zainteresowani?
Yy, słuchaj, możemy o tym porozmawiać, jak najbardziej, słuchaj. Jak przecież on do mnie dzwonił, słuchaj, trzy miesiące temu
Na pewno o tym porozmawiamy. Na pewno o tym porozmawiamy.
Potwierdzam to.
dzwonił do mnie, dzwonił do mnie, czy biorę z nim walkę. Co powiedziałem z miejsca? Jasne.
No powiedział tak, to prawda.
Było tak? No kurwa, przecież ja mogę normalnie, tylko że wiesz, no stary, sypnij dobrze hajsem, sypnij dobrze hajsem i kurwa, robimy to, nie?
Trzeba mu posmarować. Pos...
Bez, bez limitu czasowego?
Nie.
Mordo, jak, jak was stać, to pewnie, że tak.
A to ma być droższe, przecież może
A, no to,
Oczywiście, że tak.
krócej będzie.
to już wiemy, że będzie, będzie po, ej, już wiem,
Czemu droższe, Adi?
Nie no, bez przesady, nie, nie sześćset procent, no nie przesady.
ale będzie strategia ala zaporowa kwota, stary, i nie będzie, o.
O Jezu, a kiedykolwiek tak było między nami?
No nie było tak nigdy.
No właśnie, to co gadasz ty?
Ale, czyli co, czy, ale, ale dobra.
Ale, ale nie jest, nie jest w twoim, y,
Słuchajcie.
Ej, a jak Polak wygra i będzie miał pas, czyli ja wtedy walczę o pas?
inaczej, ty sobie nie życzysz tej walki. Jeszcze raz?
Jeśli Polak wygra i będzie miał pas, to wtedy walczymy o pas?
Nie no, wydaje mi się, że y, zanim w ogóle byłaby taka walka, to też musisz Amadi, mu, musisz, musisz Amadi gdzieś tam ten rekord swój poprawić na pewno, nie?
Trzeba było mu odebrać ten pas.
A poza tym, słuchajcie, przypominam wam, że jeszcze Wiewiór jest w kolejce i walka z Wiewiórem jest nieunikniona.
Na tej samej gali poprawimy.
Tutaj czy Dawida, czy mhm. Adriana, czy może kiedyś twoja Amadeusz.
Czyli nawet jakby Polak wygrał pas, czyli nawet jakby Polak wygrał pas, to, to co wtedy z tym pasem?
Jeszcze Wiewiór jest w kolejce.
Jeszcze jest Wiewiór, nie?
Dobrze.
Amadeusz, ja bym, ja bym chciał jednak jeszcze dalej pociągnąć ten temat tych imprez. Słuchaj, no jesteś w przygotowaniach do walki, a nawet dwa dni temu na twoim Instagramie widziałem, jak robiłeś live'a, gdzie wejściówka kosztowała trzy stówy. E, ty nie, ja nie mówię, że ty na tym live'ie piłeś, ale nie uważasz, że nie jest to odpowiedni okres i czas. Ale poczekaj, na, na takie rzeczy,
Ale ja miałem urodziny. Urodziny miałem w tym tygodniu, wiesz? Miałem urodziny w tym tygodniu i musiałem sobie zaszaleć, ale i tak...
a tydzień temu?
Jaki tydzień temu?
No Adrian mówi, że tydzień temu też gdzieś byłeś i zgubiłeś.
To nie było tydzień temu, to było dwa albo trzy tygodnie temu. I też głupoty gada.
To nie jest też trochę tak, że lekceważysz swojego przeciwnika?
Yy, nie, nie, absolutnie. Właśnie, nie, wiesz co, wydaje mi się, że, że będzie... Nie wiem, nie znam go, nie wiem ile ćwiczył i tak dalej, ale wydaje mi się, że będzie łatwiejszym rywalem niż na przykład Wiewiór, czy tam Polak, czy, czy nawet Bocian.
Nie no, lekceważysz, lekceważysz mnie.
Yy, ale, ale tak, czy nawet Stół. E, ale przygotowuję się do niego e, jak do najdru- najtrudniejszego przeciwnika.
A skąd wiesz, może ci zaskoczy.
Dlaczego? No też po, nie będę w sumie zdradzał tam naszego kontraktu, ale wiem, że będę toczył więcej tych walk, więc chcę być cały czas, cały rok e, chcę trenować, chcę być w jak najlepszej formie, no i co? No i serio, i w końcu, no kurwa, no przeszkadza mi ktoś tam w tle, wkurwia mnie to niesamowicie, przepraszam bardzo za przekleństwa, ale
Raz już.
No wiem, wiem. E, No ale zamierzam odebrać ten pas. Nieważne, czy, czy to Bocianowi, e, czy Polakowi, czy nawet e, z czasem rewanż z Wiewiórem. E, Chcę ich, chcę Bociana, chcę Polaka. E, Wiewióra może z czasem.
Jesteś pewny siebie, ale ja bym chciał